Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l. Wydawnictwo Bellona zaprasza do wysłuchania audiobooka pod tytułem Upadek Singapuru. Autor Zbigniew Flisowski. Czyta Jacek Jońca. Nagrania Audiotales. Przez sześć lat osiem tysięcy ludzi przesuwało góry i pogłębiało cieśninę. Południowe brzegi wyspy usiano betonowymi umocnieniami i najeżono lufami dalekosiężnych dział. Tak powstał główny bastion kolonialnych interesów Anglii w Azji Południowo-Wschodniej. Propaganda brytyjska na cały świat rzuciła tezę, która miała odstraszyć rywali imperium. Singapur jest najpotężniejszą twierdzą świata. Singapur jest nie do zdobycia. Rywale Union Jack nie dali się jednak zwieść tymi chełpliwymi zapewnieniami. Szpiedzy rozsiani wśród przeszło półmilionowej ludności wyspy penetrowali wszystkie kąty i przesyłali do swych mocodawców szczegółowe, z typowo wschodnią pedanterią opracowane raporty. Tuż po zakończeniu głównych prac fortyfikacyjnych na sztabowych mapach Wielkiego Wyspiarskiego Mocarstwa na Pacyfiku, Singapur oznaczony został jako ten punkt, z którego zapanować można było nad południową Azją. A jej zdobycie miało być pierwszym etapem podboju połowy świata. Nadszedł też dzień, gdy strzałki z map sztabów przeniesione zostały na mapy taktyczne dowódców bojowych jednostek lotniczych. Dowódcy wydali rozkaz startu. Atak rozpoczął się. Co się stało dalej, opowiemy w niniejszej książce. Oparta jest ona na faktach. Wykorzystano w niej między innymi zarówno brytyjską, jak i japońską historię wojny na Dalekim Wschodzie, a także liczne pamiętniki żołnierzy obu armii walczących o Malaję i Singapur. Uderzenie na południe. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na czele połączonych sił morskich Cesarstwa Japońskiego stał admirał Isoroku Yamamoto. Jego imię i nazwisko same w sobie stanowiły całą historię. Urodził się jako szóste dziecko, gdy ojciec jego liczył lat pięćdziesiąt sześć. Dano mu dlatego przydomek Isoroku, który był pewnego rodzaju przenośnią określającą ten wiek. Później adoptowała go rodzina Yamamoto, nie przewidując jeszcze, ile sławy jej przyniesie, a ile nieszczęść i tragedii innym japońskim rodzinom.
Niskiego wzrostu, z gładko ogoloną głową, Yamamoto sprawiał raczej wrażenie buddyjskiego kapłana niż oficera floty, a jednak już od siedemnastego roku życia związał swój los z marynarką wojenną. Podczas bitwy pod Tsushimą stracił dwa palce i uległ poparzeniom. Sprawił to granat rosyjski, który eksplodował na pokładzie krążownika Nishin. Później sprawował Yamamoto wiele funkcji w dowództwie marynarki. Tworzył lotnictwo morskie, uczestniczył w misjach dyplomatycznych, by wreszcie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym stanąć na czele floty. Po czterdziestu latach służby nadchodziła dlań najdonioślejsza chwila, jaką może przeżyć dowódca. Miał oto ustokrotnić swą osobowość w potężnych działaniach zbiorowych. Miał wprawić w ruch całą skomplikowaną machinę floty i morskiego lotnictwa. Już nie dla wykonania ćwiczeń, lecz dla działań wojennych. Radość, jakiej przy tym doznawał, nie była widoczna dla otoczenia. Długoletnie ćwiczenia buddyjskie, samurajski duch wychowania floty, słynna szkoła milczenia admirała Togo oblekły jego twarz w nieruchomy spokój. W tygodniach przed owym grudniem roku czterdziestego pierwszego gabinet Yamamoto w gmachu admiralicji w Tokio przypominał raczej salę do wykładów geo i oceanografii niż miejsce, z którego miały zostać wysłane rozkazy. Yamamoto ze swym sztabem musiał rozwiązywać niełatwe problemy. Koncerny i trasty japońskie potrzebowały surowców dla produkcji wojennej. Złoża ropy naftowej, tego chleba nowoczesnej armii, znajdowały się daleko na południu, we władaniu angielskich i holenderskich monopolii i trzeba było je zdobyć. Cesarstwo zaspokajało zaledwie dziesięć procent swego rocznego zapotrzebowania ropy. Nie miało nadto cyny, kauczuku, miedzi, wolframu i wielu innych surowców, bez których nie można prowadzić nowoczesnej wojny. Yamamoto był tym człowiekiem, który zgodnie z wolą wielkich koncernów japońskich, cesarza i rządu miał stworzyć warunki do zdobycia tych skarbów. Przez pierwszą połowę roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego sprzeczności między wielkimi rekinami Pacyfiku, Anglią, U S A i Japonią nabrzmiewały coraz silniej. Konflikt wchodził powoli w stadium, z którego mógł przerodzić się już tylko w otwartą wojnę. Latem i jesienią tego roku Yamamoto prowadził długie dyskusje w cesarskim sztabie generalnym. Rozważano przede wszystkim podział sił lądowych i morskich na poszczególne teatry działań. Strategzy japońscy nie mieli łatwego zadania. Wszystkie plany, które zmierzały do osiągnięcia szybkiego i pełnego zwycięstwa, rozbijały się o jeden szkopuł. Daleko na północnym zachodzie tkwiła największa japońska grupa armii, składająca się z trzynastu dywizji podzielonych na dwie armie polowe oraz licznych mniejszych ugrupowań i związków taktycznych.
Milion ludzi podlegało generałowi, któremu przysługiwał dźwięczny tytuł dowódcy Armii Kwantuńskiej. Prócz sił lądowych rozporządzał on drugą armią powietrzną, liczącą w pierwszej linii setki samolotów. Cała ta potęga stacjonowała nad granicą radziecką i japoński sztab generalny nie mógł żadną miarą zdecydować się na odjęcie owemu zgrupowaniu choćby jednej dywizji. Nie mógł się również zdecydować na drugą ewentualność – agresję na Związek Radziecki, na co nalegał Hitler. Mitsui i Mitsubishi, najpotężniejsze japońskie zaibatsu, rodzinne kartele finansowe oraz dowódcy cesarscy nie widzieli specjalnych korzyści w natychmiastowym ataku na wschodnią Syberię. Nie było tam ani gotowej do wydobycia ropy, ani innych potrzebnych surowców znajdujących się w obfitości na południu. Ale nie tylko wzgląd ekonomiczny przeważał w wyborze kierunku ataku. Naprzeciw armii kwantuńskiej stała gotowa do odparcia napadu radziecka armia dalekowschodnia, która już przed dwoma laty dała samurajskim rycerzom dotkliwą lekcję nad rzeką Khalkhin-Gol. Gdy po licznych naradach w sztabie generalnym Yamamoto wracał do swego gabinetu w gmachu admiralicji, zdawało mu się czasem, że trudności, które czekają na pokonanie, przerastają go. Cóż za odległości, cóż za strategiczne problemy. Tokio, Hawaje, sześć tysięcy kilometrów. Tokio, Singapur, pięć tysięcy kilometrów. Nigdy jeszcze teatr działań wojennych nie rozciągał się na tak ogromnym obszarze. Żadna flota nie miała przed sobą takich zadań, tym trudniejszych do wykonania, że na dalekich Hawajach stacjonowała przecież amerykańska flota Pacyfiku, a morskich wrót Malajów i Indonezji strzegła potężna morska baza brytyjska, Singapur. Yamamoto mógł nie żałować teraz, że od lat jego ulubionym konikiem było lotnictwo morskie. Pokładał w nim wielkie nadzieje, widząc w tej broni przyszłość wojny morskiej. Nie mógł jednak nie zdawać sobie sprawy, że samolot posiada ograniczony zasięg lotu. Nie może przecież zabrać zbyt wiele paliwa, a i człowiek, który samolotem kieruje, nie jest doskonałą maszyną, którą można eksploatować zbyt długo. Nieodpartą koniecznością wynikającą wyraźnie z map, które nadawały ton jego gabinetowi, było zbliżenie sił lotnictwa morskiego do celów ataku. Przeciw Hawajom rzuci lotniskowce, lecz nie ma ich tyle, aby równocześnie móc atakować Półwysep Malajski. Wobec tego... Latem i jesienią tego roku dwudziesta druga flotylla wchodząca w skład jedenastej Floty Powietrznej odbywała intensywne szkolenie na okupowanym Tajwanie. Mieszkańcy wyspy, uprawiający swoje górskie poletka, widzieli co ranka przelatujące w kierunku południowym wielkie maszyny, które ginęły gdzieś na dalekim morskim horyzoncie. Wracały, hucząc silnikami i migocąc światłami pozycyjnymi na wieczornym niebie.
Rybacy słyszeli dalekie detonacje bomb. Jeśli wiatr zapędził ich w tamtą stronę, wracali z pełnymi sieciami ogłuszonych ryb. W połowie października samoloty niczym ptaki poszukujące cieplejszych okolic trójkami pomknęły na południe. To kontradmirał Sadaichi Matsunaga poprowadził swoją flotyllę na nowe lotniska. Powietrzny korpus Genzan w składzie czterdziestu ośmiu bombowców przeleciał do Saigonu z międzylądowaniem na wyspie Hainan. Korpus powietrzny Mihoro, liczący tyle samo maszyn, wylądował na lotnisku Tudamont na północ od stolicy Indochin. Jednostkę myśliwską składającą się z trzydziestu sześciu samolotów typu Zeke poprowadził sam Matsunaga ku lotnisku Soctrang, położonemu bardziej na południe. Cesarski sztab generalny nie spodziewał się ze strony władz francuskich żadnych prób oporu. Pétain już dwunastego sierpnia zgodził się na wejście jednostek japońskich do południowych Indochin i admirał Decoux, zawzięty zwolennik rządu Vichy, wiernie wykonywał polecenia swego szefa. trzeciego grudnia Matsunaga otrzymał ze sztabu tokijskiego pomyślną wiadomość. Pod jego rozkazy przechodziło dalsze dwadzieścia siedem bombowców Korpusu Powietrznego Kanodzia, które dotychczas stacjonowały na południowym Tajwanie. Yamamoto dostał meldunek o pojawieniu się w Singapurze dwóch potężnych brytyjskich okrętów liniowych i na wszelki wypadek wzmacniał uderzeniową siłę flotylli Matsunagi. Dowódca japońskich sił powietrznych w Indochinach robił w tych dniach poprzedzających rozpoczęcie wojny to, co robi każdy dowódca lądowy, morski czy powietrzny – prowadził rozpoznanie. Jego dwusilnikowe samoloty z charakterystycznymi podwójnymi sterami kierunku przemierzały obszar powietrzny wokół Półwyspu Malajskiego, docierając o sto mil morskich na południe od Singapuru. szóstego grudnia samoloty rozpoznawcze Matsunagi dostrzegły na morzu konwój, który składał się z trzydziestu statków eskortowanych przez okręty wojenne. Konwój spokojnie zmierzał w stronę wybrzeży malajskich, nie zwracając uwagi na znajdujące się w powietrzu samoloty. Były to własne transportowce, które pod osłoną drugiej floty wiceadmirała Kondo podeszły, aby wysadzić desant w pobliżu Kota Baru. Tego samego dnia Matsunaga upewnił się co do faktu znacznie mniej przyjemnego. Angielskie samoloty rozpoznawcze także dostrzegły konwój. Na lotniskach pod Saigonem zapanowało ogromne podniecenie. W każdej chwili mógł nadejść rozkaz startu dla eskadr bombowych, w każdej chwili mógł być określony cel ataku. Mechanicy starali się ukryć zdenerwowanie, nie bardzo jednak im się to udawało. Czekała ich ciężka i niebezpieczna praca, którą na domiar złego musieli wykonywać błyskawicznie i mimo pośpiechu niezwykle starannie. Jeśli obiektem ataku będą cele lądowe, należy natychmiast uzbroić i załadować do samolotów bomby mniejszego kalibru. Jeśli będą to okręty, w grę wejdą torpedy i ciężkie bomby.
Bomby bombami, a nad głową wisiało niebezpieczeństwo prewencyjnego ataku brytyjskiego, który mógł zniweczyć lub poważnie utrudnić całe przedsięwzięcie. W nocy z siódmego na ósmego grudnia kontradmirał Matsunaga otrzymał zaszyfrowaną depeszę od dowódcy jedenastej Floty Powietrznej i na lotniskach pod Saigonem noc stała się dniem. Załogi wspinały się po drabinkach przystawionych do kadłubów i znikały wewnątrz samolotów, z których każdy dźwigał dwie tony bomb. Obciążone maszyny jedna po drugiej kołowały na start, rycząc tysiąckonnymi silnikami. Jedna po drugiej rozpędzały się po betonowym pasie startowym i wrzynały w czerń nocy. dwadzieścia siedem bombowców korpusu Genzan i dwadzieścia siedem bombowców korpusu Mihoro szło ku Morzu Południowochińskiemu. Cel ich ataku leżał o tysiąc sto kilometrów na południe od Saigonu. Widoczność była tak kiepska, wspominał potem dowódca eskadry porucznik Takai, że ledwo mogłem rozpoznać światła pozycyjne dwóch samolotów, które leciały przede mną. Pogoda była burzliwa. Moim samolotem rzucało i potoki deszczu biły bez przerwy o skrzydła, kadłub i szyby kabiny. Nie zmieniając kursu, począłem schodzić w dół. Za mną, raz wyżej, raz niżej, widać było mrugające żółte, czerwone i zielone światełka bombowców mojej eskadry, która starała się utrzymać szyk w tych trudnych warunkach. Raz po raz jaskrawe odblaski błyskawic odbijały się od wirujących kręgów śmigieł. Piloci walczyli desperacko o utrzymanie szyku całej formacji. Nikt nie chciał się zgubić nad nocnym, burzliwym morzem. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.